Dziś odmiana od gravela. Poland Bike e, Piaseczno, czyli maraton M T B na naszym pięknym Mazowszu. E, bardzo lubię ten cykl Poland Bike. Pierwszy raz Poland Bike'u pojechałem w dwa tysiące czternastym roku, czyli to już jedenasty rok. No ale była kilkuletnia przerwa od roweru i od Poland Bike w ogóle. Natomiast fajne imprezy. Startuję z czwartego sektora. Tylko na tyle było mnie stać do tej pory. Albo aż na tyle. W tym czwartym sektorze nie ma opierdzielania. Nie pamiętam, ile teraz jest sektorów. Kiedyś było dziesięć. Będzie fajnie. Ładna pogoda.
Klasyfikacja Open chłopców na dystansie fan. Trzecie miejsce zajął Antek.
Oto mój rumak karbonitowy, który będzie mnie dzisiaj niósł. Scott Scale dziewięćset trzydzieści. A w bidonie rosół. Bidon dostałem od Karoliny. Pozdrowienia, Karolina.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Wszystkiego dobrego, dobrego ścigania dzisiaj życzymy. Czwarty sektor już na trasie, piąty zatrzymuje się przed matą.
Prawa? dwunasta trzydzieści miał być start. Finalnie wystartowaliśmy po piętnastej. Ja cztery rozgrzewki zrobiłem. Chyba za cały sezon. Jakieś problemy organizacyjne. Coś z zabezpieczeniem trasy czy coś. Ale nie znam szczegółów.
Na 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 Poland Bike! Znowu jestem w czwartym sektorze, tutaj nie ma lekko. Ogień i do przodu, byle trzymać koło. Wawer, Legionowo, Marki, Radzymin, dziś Piaseczno, zimne doły, walczę o jak najlepszy wynik. Średnia rośnie, tętno skacze, fajnie, że jesteśmy tu, ja i ty.
Mini Max, w oczach już mgła, liczy się ogień. Czasem spadam, czasem zlatuję, jak cukier mnie kopnie. Fajnie, że jesteśmy tu, ja i ty.
Wiatr mi świszcze w kasku, nogi krzyczą zwolnij już, ale głowa mówi dawaj, to nie jest czas na luz. Las się mieni jak kalejdoskop, zjazd, zakręt, piach i kurz.
Mini Max, w oczach już mgła, liczy się ogień. Czasem spadam, czasem zlatuję, jak cukier mnie kopnie. Fajnie, że jesteśmy tu, ja i ty.
<clears throat> Mam wrażenie, że cały mój sektor to mi już uciekł. To nie jest mój dzień. Oj, bardzo nie mój dzień. Oj, zaczyna się jazda solo. Samotny jeździec.
Czasem spadam, czasem zlatuję, jak cukier mnie kopnie. Fajnie, że jesteśmy tu, ja i ty. Mini Max, w oczach już mgła, liczy się ogień. Czasem spadam, czasem zlatuję, jak cukier mnie kopnie. Fajnie, że jesteśmy tu, ja i ty.
Siema. Dziękuję Ci bardzo, Grzegorz. No i nie obyło się bez gleby dzisiaj. Korba w pieniek. Spadłem z siodła, zatrzymałem się na drzewie. Skurcz w lewą łydkę. Nie mogłem się szybko podnieść. Ale jest okej. Bez strat w ludziach i sprzęcie.
Dobra. Końcóweczka. Meta.
Wariant miejsca na podium jeszcze raz. Klasyfikacja Decathlon. Pieniążki, pieniążki. Kolejne pucharki i vouchery od Decathlon. Tradycyjnie jak na każdym etapie życzymy dobrych zakupów.
No i teraz
Poland Bike Piaseczno dwa tysiące dwadzieścia pięć ukończony. Ciężko, ciężko bardzo mi było. Trasa zajebista. Tutaj po raz kolejny Poland Bike udowadnia, że z tego Mazowsza, no, które siłą rzeczy jest płaskie, no i z pure M T B nie ma za wiele wspólnego, no ale potrafi z tego coś wykroić fajnego i ukręcić bardzo fajną trasę, która asfaltu tylko trochę powąchała. Więc naprawdę trasa bardzo fajna. Mi osobiście jechało się bardzo ciężko, te pierwsze dziesięć kilometrów naprawdę masakra. <clears throat> Trzymałem się tego sektora jak mogłem, ale to wszystko wisiało tak naprawdę na włosku. I wiedziałem, że za chwilę po prostu wszyscy oni mi pouciekają i tak trochę się stało. Potem już, e, ostatnie te kilometry i ta pętla, e, Mario X C, tam spektakularna gleba, szkoda, że tam się to nie nagrywało. E, no, bo prawą korbą skosiłem pieniek, e, podobno wywaliłem ten pieniek w kosmos, ktoś mi mówił, kto za mną jechał. No i później prawą ręką przewaliłem w drzewo. Ja tamtej pory flow już naprawdę bardzo słabe. Ale to ciekawe, pomimo tego, <clears throat> pomimo takiej słabej jazdy, awans sektorowy z czwartego do trzeciego, więc fajnie. Tyle, na razie. A no i zdaję sobie sprawę, że pewnie tematem numer jeden będzie opóźnienie w starcie. Start miał być o dwunastej trzydzieści, a wystartowaliśmy chyba po piętnastej. Wystartowaliśmy po piętnastej, e, więc pewnie sporo osób o tym będzie mówić, ale tak jak mówiłem, w, w Poland Bike, na Poland Bike startuję od dwa tysiące czternastego roku i to chyba pierwszy raz zdarzyła się jakaś taka wtopa organizacyjna. Widać było, że, e, bardzo organizator chce to dopiąć, e, chce, e, dowieść imprezę i udało się i, i chwała mu za to. <clears throat> Ale przez te wszystkie lata naprawdę wszystko zawsze było tip-top, więc, e, no zdarza się. A i tak było super.